Kill heal.
Hi no name, żeby mnie wiano. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
O fuck!
Co?
Ej, pomóż. To apo, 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 apo.
Dwóch tu jest.
Wjeżdżaj.
W krzakach.
Bandaż. No czemu on nie wjechał z bandażem? Dawaj, Cassiopeia, dawaj ją, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj tureta.
Ej, nie się, czemu nie drapnął?
Chciałem legendary.
Żal.
Dobra.
Chciałem legendary.
Chłopaki, mid jest dwóch.
Już.
Idą do was, idą.
No już.
Ja mam przy sobie apo.
Hejme idzie do was. Nie, Hejme zostaje na midzie.
Nie, raczej są.
Ich Dragona chodźcie zabijemy.
Dobra, idźcie właśnie na Dragona, macie rację. Działka są. Dobra, dawaj, sfokusujemy.
Nie, Kewral, w ogóle nie jesteś filnięty.
No w ogóle.
Chodź, ej, chodź Irelia na arenę.
Chodź Renektona.
Chodź.
Ej, wyłącz ten nosek twój. Warwick.
Było całkiem VT, było całkiem VT.
Za debilą puszuję to.
O, tędy jest. No kurde, znowu mnie.
Padę.
Heimer. Help me!
Nie, nie padę. Nie padę.
Pada.
Nie padę.
Chodź tu.
<laughs> Nie padłem.
Ej, Cassiopeia.
1000 HP.
Padłem. Nie, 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 nie. Padłem.
Czekajcie stamtąd. Tam jest ich pięciu.
No to co? Oni są UP. Mordekaiser Warmogi.
A nawet jest trzech.
Cassiopeia i Renek mnie goni.
Uciekniesz.
Zwiejesz tam.
Nie ucieknę.
Zwiejesz.
On by cię dobił, tylko.
A jednak.
No tak, a po sobie przebiegł obok mnie. No w ogóle nie widać, że tank. Master of Warmog. No tak, świetna plama. I patrz, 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 ultuj. Yeah, ale on ma wyczucie. No, legendary. Legendary, legendary.
Legendary.
Penta, penta, penta.
Double legendary.
Ej, a <laughs> patrz, on sam zabije tego Warmoga.
Jaka parodia.
Ej, Kewral, uważaj. Padniesz. Może nie?
Aaaa. Tak ładnie.
Penta, penta, penta.
Skąd tam się Renekton wziął w ogóle?
Z dupy. <laughs>
Chyba.
Dobra, dawajcie mida.
Ja pierdolę, ja ich tower dive'uję. Patrz. Musiał użyć ulta.
O, padasz. Dawaj, mid.
Kurde. Gdyby nie użył ulta, by tego nie przeżył.
Turet już leży.
O, jest, dobrze, jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Drap, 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 drap. Nie.
Chuja, działko nie będzie.
Dobra, idę po mana buff.
Pomóc? O nie, ty dasz radę.
Renekton z Banshee.
No tak, jakiś debil do mnie pisze, robisz jeszcze gameplaye? Ja w życiu nie robiłem gameplayu.
Już rzucam, dobra, ja go wrzucę.
Nie, ja snajpą muszę coś zrobić.
No tak, Przemek, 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 Przemek.
W ogóle żalu, zabili mnie. Czterzy.
W ogóle Shaco nie ogarnia.
Tak. Renekton Banshee Veil.
No.
Yeah.
<laughs>
Myślę, że jest fajny.
Ej, chodź topa, ej, chodź topa przeciśniemy. A już jest Cassiopeia. Dawaj ty kasę.
Przyciśniemy. Przyciśniemy kasę, kasę, kasę. Nie, Ghosta! Biegnę, biegnę, biegnę. Tower dive'uję!
No to wbijać w nią.
Dawajcie.
I bandaż!
No spoko, KS-ie.
Samo się skojasowało.
No tak w ogóle nie użyłeś spela.
Dobra, dawajcie tureta. Idą tu.
Fuck!
Pomóżmy. Dobra, pomagamy.
Jebany czar.
Chodźcie. Chodźcie.
A, kasa.
Sorry.
O, Mordekaiser. No apo! Przestań mi ksić.
Ło!
Ej, Renekton! Help me, help me!
Stun.
Tam był Renekton, chodźcie go zabijemy. Chodźcie go zabić.
No dobra.
A Banshee mu się włączyło w tym momencie, że... No i same KS-y mi robią. Ja się z nimi nie... Ja z nimi nie gram.
A.
Wow, padam.
Tak. Sorry, padłeś. Okay. Apo, dawaj ich.
Trucizna.
No nie, znowu mu zużyłem na banie. Dawaj ich, Apo.
Ja się muszę cofnąć.
Czekaj stamtąd. Taoczin.
Co?
Czekaj.
Nie.
Jak ten się leczy z tej łapki.
I gonna win, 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 win this game. Siema. No flash. No spoko.
Lol.
Ej, help.
Jak ja ją zabiłem?
Dawajcie, dawajcie mordę. Zostaw, zostaw, zostaw.
No, ja pierdzielę, ty już bardziej ksić nie możesz, nie?
No i przecież ulti puściłem.
Aha. A to myślałem, że wyssałeś go. To umieraj.
34 do 14.
Ej, chodźcie spuszujemy coś, a nie tylko się bawimy z nimi.
To mówię, chodźcie mi da.
No, zobaczcie.
No przecież... No przecież śpię.
Ja mi da sam puszowałem.
A, Renekton z Banshee.
Dobra. To pomóż do najmu.
Idę.
Zultuj go. Jak masz.
A po co? Żal ulta na coś.
Da, ja idę, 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 dawaj go.
Trzeba go zbić! Bij go po prostu.
Ultuj, ultuj.
Teraz. No i jak przez was zginę, to się wkurwę.
Wow, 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 wow.
Ej, no właśnie o tym mówiłem. Help me!
A po ich goni.
Nie ma to jak wszyscy za jednym, nie? A Heimer? No tak, a podobił ultem.
Trudno.
No, wciśnij się przyciski. No.
Dobra, bijcie teraz.
A popadnie. Nie padnie.
Teraz może, teraz pchajcie.
Nie padł.
Dawajcie tureta.
36 HP.
O nie, za dużo. Dobra, ja mam barbę.
Idę im zabrać mana buffa.
Czy Dragon?
O to weźcie Dragona, ja biorę mana buffa.
Czekaj.
Ej, no a po 9, 2, 12 w ogóle nie jakiś tankiem. Kurde, nie ma blue buffa.
Ej, ja ma lepsze od ciebie staty, Tao.
Obok si.
<laughs>
Help?
Do tego, że jakiś ci.
No tak.
Dawaj, dawaj go.
Help me?
Styrasz go przecież chyba.
No jak cholera.
No mówię. No pomóżcie mu.
Ja mam many na KS-a. Mam. Jak to?
No kurde, no co jest? Czemu nie mogę tak skasować?
Bo nie potrafisz.
<laughs>
Gierka nie jest do kasowania.
O!
Wow.
Nie ma to jak Perfidnexy.
Dobra, ja idę mi rozwalić.
Nie, ja się muszę cofnąć.
Jerkale. Albo i nie.
Almost back.
Dajcie tam kasę jest.
Wiadomo, Vlad OP.
Nie, Warwick pod AP jest OP. Warwick AP, OP, OP, OP.
Ja nic nie mówię przecież.
AP, OP, tu, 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 tu. Tak, spam na gadu.
Weź tą dźwignię wyłącz.
Weź, wyłącz całkiem ten. Poczekajcie chwilę, ja w tym czasie wezmę buffa. Znaczy będę szedł w stronę. A, miażdżą. To nie wyłączam nagrywania, bo oni tu miażdżą.
Nie to!
O tak, no name padłeś. Sorry, padłeś.
Fuck.
Penta, penta, penta. No tak, Apo miażdży wszystko. No uciekaj, Tomek! Don't die, don't die.
Ucieknę.
No.
Brzydki krokodylek.
Nie ten spell.
Ej, weź tym Władimirem leć do Apo już. Bo on im ucieknie, ale weź. Heimer!
Dawaj go, dawaj go.
Wiem. To gdzie ty jesteś? Trzeba Apo pomóc. Się wypłakał na maksa i teraz...
Dawaj.
No on ma Banshee, trzeba mu zbić. Zbiłem. Najpierw Heimera, najlepiej.
Obojętne.
Znowu mi ścięło, broń mnie. I hate this props. Muszę sformatować kompa. Nie mam kiedy.
Kurwa.
Chodźcie, ich zabijemy. Bo jest 42 do 17.
Dobra, dawaj, tylko czekaj.
Ale tak wiecie, push mid, hard i koniec.
Dobra.
Znaczy zaraz po tym jak zabiję Cassiopeia.
Dawaj, dawaj Cassiopeia. O, się zdziwi.
Ale nie ksijcie mi, bo ja już mam 10 razy.
Mhm. Ja tutaj zostaję. Dobra, bijcie.
A, nie ma jej.
Tędy.
Co tędy?
Zwiała.
O, chyba nie.
Oby tak.
Chodźcie na Hejmę.
Chodź, w ogóle chodźmy wszyscy
Ej, Warren... Parene, rene, rene.
Dobra.
Dobra, dawaj go. No name. On tu jest, tu albo tu.
Dobra, dobra.
w dupie. Tu jest!
Chodźcie na Hejmę. O, mówiłem?
Tu jest, tu jest, tu jest. Drapnę. Zbiłem mu Banshee. Ej, jak... Weź zadzwoń do Apo, niech na Skype'a wbije, bo teraz jest akcja.
Chodźcie na Hejmę.
Sam jesteś hejme, zostań tutaj, puszujemy tego bota do końca już.
Ale on już nam... Dobra, jak chcesz.
Ale nie ma czasu się na takie bawienie, no kurwa. Niech puszują sobie, jedziemy ich do końca. Apo wbijaj.
To puszujcie.
No czemu na mnie leży ten turec?
No bo Apo nie tankował.
Fuck, co za lag. Ignite'a zarzucił szybko.
Nie no, Banshee mu się włączyło. No kurwa! No i padliście wszyscy.
Puszujcie, puszujcie.
Kurwa, co to miało być? Na kogo on tego ulta zużył?
Na mnie.
Apo na kogo ulta zużył?
Fajnie nas tam cisną.
Dwa.
Spoko.
No i GG. Mówiłem, żebyśmy przetrzymali.
Trzeba było ich zabić, a nie kurwa.
Nie fajnie.
Dawaj mordę.
Serio? Już leciałeś na ksa.
Trzeba coś pusznąć.
Chodź, ej, chodźcie im topem wejdziemy.
Może baron?
Tak, teraz bez sensu, jak są wszyscy.
Teraz to...
Dawajcie im topem wejdziemy. Wy tutaj róbcie jak najwięcej. Ja z szak pójdę.
Dragon już jest.
Gdzieś się na nas czają na im. Masz tego? Warda?
Ta.
Postaw. Haj, nie patrz się.
Renekton i...
Ej, za wami są!
O, no to już padam.
Nocturne.
Ej, no ale czemu wy w dwóch polecieliście, kurwa, ale...
O nie, nie.
Uciekajcie! No i dupa.
Ja zwiałem. Ta, razem.
No ta, razem dwóch se poszliście i zadowoleni.
No mówię, no to mówię, ta razem chodzimy.
To teraz, kurwa.
Dobra.
Tomek, chodź, ich zabijemy, oni są cieńcy w dwóch.
Czekaj.
Chodź. Chodź.
Czekaj, zlagowało mi tego. Dobra już.
Cassiopeia. Cassiopeia. Teraz jego. No tak przyszedł raz, wyssał i zadowolony, żeby jeszcze Tomek zabił, to spoko, ale ty...
<laughs>
A to nie jest kurwa śmieszne.
No patrz na moje staty, bez jaj.
No same KS-y.
5, 5, 12.
No te 5 to jest KS-y. To są KS-y.
Jasne.
No tak, wszystko co widzę to to.
Tylko dwa ci sksułem. A te trzy to normalnie zdobyłem.
Tak jest. Nie!
Wy? Razem chodzimy.
Czekaj, czekaj. Zabiję cię.
Tutaj.
LOL, jaki damage robisz ty?
Co tak szalejesz?
Się pije.
Idę mi.
Kasę, kasę. Kurwa, głupi stun.
No zajebiście, łazicie wszyscy razem, widzę. Jeden na jednym końcu mapy, drugi na drugim, trzeci na trzecim. No i kurwa grać, tak. Jak to przegramy, to ja się kurwa...
Ej, chłopaki.
Ej, świetnie się wbiłeś tym szako, nie? Zajebiście się. Co ja tak...
Jeszcze to wygramy, zobaczycie.
Jak mi pada.
Kurwa zaczniesz ogarniać?
Ulti, ulti.
Tomek, dajemy ich.
Co ty zgniesz, szmato?
I chodźcie na mida wszyscy, teraz na mida. Przepchniemy im. Dobra, ja idę se Heimę zabić.
Jesteśmy wszyscy tak sfidowani, że w tym fajdzie to jest po nich po prostu. Dobra, zostaw mnie. No i inhibitor znowu jak padnie, to nie wiem. Broń tego, pomóż mu tam. To.
Może Baron? U nich dwóch nie żyje.
Tak, akurat jak nam puszują topa. Nie widzisz tego? Kto pada? Gdzie jest Darkness? No odmówić, no. Dajesz go.
Idź tego para.
Dobra, chodź. Push, push, push.
Barona, barona teraz.
Albo Barona.
Tylko tak, żeby was nie widzieli, że tam idziecie.
Idźcie, idźcie, ja tutaj będę przepychał, bo ja muszę się odleczyć. Bicie tam. Specjalnie będzie puszował. Renę.
Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Pomóżmy mu.
No, pada.
Cassiopeia. Teraz Mordekaisera. Na końcu Renektona. Dobra, teraz Renektona. A po... Oj, ale sfailował.
To teraz chodź, to teraz przepchniemy.
Ale
Dobra, tureta, tureta.
Teraz tureta, ta.
No, tureta, tureta.
Ej, bijcie, ja się muszę recallnąć szybko.
Nie, nie, nie recaluj teraz. No przecież ty jesteś...
Bo ile mam HP?
Ale Władimirem jesteś, możesz się na minionach robić.
Dobra, push, push, push.
Pchajcie do końca.
Do końca.
No, a po wreszcie pomyśl.
Renektona.
Nie, tego, Nocturna. Dobrze, teraz dawaj, dawaj.
Znaczy no, który...
Dawać do końca, do końca, do końca.
Push, push, push.
Tak, apo tower. No. No żal.
No.
Jeszcze padłem.
Jest. Brawo. Jest. Nice.
Zadzwoń do niego, żeby się pożegnał. Jaki fuks, no kurde. W ogóle mogliśmy tak zrobić dawno temu. Byliśmy tak sfidowani.
Co za gra, chłopaki. Co za gra.
O, to Tundra Warwick OP. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Oczywiście bardzo dobra gra w wykonaniu całego teamu.
Tak,
Prawy kanter był na plusie, oprócz No Name'a zazwyczaj normalne.
tak. Jeden z gekunów nie ogarniał. Tomek ze Śląska miód początek.
Tomek ze Śląska był najlepszy, wiadomo.
Apo Q tankiem i w ogóle.
Wiadomo, w końcu ze Śląska, nie?
Apo sił jak mógł.
Mhm.
Tao tylko wszystko robił za nas. No, a ja najwięcej robiłem. Dziękuję.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.